Cześć!
Cześć, tu Justyna,
Marcin i z kanału Błogosławieństwa.
Alicja.
A jest z nami nasza mała Lili, nasz mały przyjaciel rodziny, chomiczek dżungarski. Pewnie już zauważyliście na kolorowance, jeżeli ją macie, albo jeżeli widzieliście już na poprzednim filmie, że towarzyszy Panu Jezusowi mały przyjaciel. I my też mamy takiego małego przyjaciela w domu. I on nam przypomina, że my też chcemy być takimi małymi przyjaciółmi dla Pana Jezusa.
A dzisiaj przechodzimy już do drugiej stacji Drogi Krzyżowej, a jest nią niesienie krzyża. I w związku z tym chcemy dzisiaj stworzyć krzyż, zrobić krzyż, taki nasz mały symbol tego, że właśnie chcemy Panu Jezusowi pomagać dźwigać ten krzyż, chcemy z Nim iść i chcemy ten krzyż mieć w widocznym miejscu, w naszym kąciku modlitwy, w naszym domu. Zapraszamy, zobaczcie, jak go tworzymy.
A tymczasem Lili pójdzie już sobie do swojej klatki i tam będzie pewnie zjadała jakieś dobre ziarenka. Nie, Lili? No. <laughs>
Się prezentuje nasz krzyż.
Tam pod spodem jest napis, któryś za nas cierpiał rany.
I to chyba było napisane w kościele. I teraz czas na rozważanie.
Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona.
Dzisiaj zachęcamy Ciebie, byś wyobraził sobie krzyż Pana Jezusa. Znowu usiądź wygodnie albo uklęknij i wyobraź sobie drewnianą belkę. Może nawet taką długą jak Twoje łóżko. Jak wyglądał ten krzyż? Czy był ciężki? Czy może nie całkiem? Czy był gładki i delikatny, czy raczej miał mnóstwo drzazg, które mogły się wbijać Panu Jezusowi w ręce i ramiona? Jaki miał kolor? Czy był to jasny brąz, czy może ciemny? I wreszcie, jak pachniał? Czy to drewno miało zapach? Jaki był ten krzyż? Pomyśl o tym przez chwilę. A następnie weź krzyż, który masz w domu, może ten z twojego kącika modlitwy, i ucałuj go z całych sił. Możesz w ten sposób wyrazić swoją ogromną miłość do Pana Jezusa. Jeśli zechcesz, powiedz: Panie Jezu, kocham Cię. Chcę Ci towarzyszyć w Twojej drodze. Chcę iść razem z Tobą. Chcę być Twoim przyjacielem.
I to by było na tyle.
Zapraszamy Was serdecznie do tego, abyście uczestniczyli w miarę możliwości w drogach krzyżowych w swoich parafiach, tam gdzie mieszkacie. Niech te nasze rozważania będą takim przygotowaniem do tych nabożeństw, które odbywają się w kościołach, kiedy mamy wszystkie 15 stacji naraz. Zapraszamy Was także do tego, żeby właśnie takie krzyżyki przygotować sobie w domach, postawić w miejscu modlitwy i może codziennie właśnie gromadzić się przy nim i rodzinnie odmawiać tę modlitwę, któryś za nas cierpiał rany.
A my zachęcamy Was do tego, żebyście byli na bieżąco z naszymi filmami. Dlatego prosimy Was.
Subskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczka.
Wiadomo. <laughs>
Dziękujemy. Do zobaczenia.
Pa!
Pa!